Witajcie, witajcie, cześć, cześć i czołem, kluski z rosołem. Schodzimy na kolejne piętro, 12, moi drodzy. Ciekawy jestem, co się będzie tutaj działo. Wiekiera. Złoto. 1,10, nie zidentyfikowano. Pewnie będzie na sprzedaż, ale tak to fajne w miarę. My mamy co? 4,12. Też nie jakiś taki super ten miecz. Od obrażenia od ognia jeszcze tam 1,10 to jest całkiem fajne. Ale jeszcze coś lepszego można by znaleźć. Już mówię, najbardziej mi na tej tarczy zależy, dzisiaj sobie ją zidentyfikujemy. Jak to będzie coś dobrego, to fajnie. Jakby dodało do obrony jeszcze kilka punkcików. Tak do 16 chociaż. No i ten hełm musimy wymienić, to jest taki priorytet. O nie! Nie. Tylko nie sukuby, moi drodzy, tylko nie sukuby. To jest coś, czego nie znoszę. Nie znoszę. To tylko strzela właśnie w ten sposób. Zabija nas prawie na strzała. Znaczy nie, no bez przesady, ale taka seria jak nas trafi, no to już... Nie, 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 nie. Chyba ominiemy ten poziom. Bo ja nie będę za nimi ganiał za każdym razem. Fajne tyłeczki i tym podobne, ale... Ale nie. O, level wpadł dobrze. To jest mega upierdliwe. Dobra. Teraz się zobaczę. Najpierw trzeba tu jeszcze czmychnąć przed nimi. Ja pierdzielę, gdzie są schody? Tu. Nie da się ich nawet zwołać jakoś tak, wiecie, tutaj. Bo od razu jest ucieczka. Ucieczka i strzelanie, ucieczka i strzelanie. To samo co ci łucznicy, tylko jeszcze gorzej, bo jest ich tutaj od cholery jeszcze więcej. Nie wiem, mam ich tak pojedynczo wybijać? Chyba trzeba tak, no. Jeszcze, ile ich tam zostało jeszcze? Dobrze, że jak tu wejdę i już ich wybiję raz, to już się nie pojawiam, to jest duży plus. Ale obrażenia robią masakrycznie duże. One chyba magią po prostu biją, nie ogniem jakimś. Po prostu magią. Ale się wypinają, jak umierają, ja cię kręcę. <laughs> Fajnie, podoba mi się. Takie demonice. Dobra, mała tarcza. Trzeba uzupełnić mikstury. Powiem wam, że nie uciekały aż tak bardzo. Może będzie się dało to znieść. A chętnie bym sobie sprawdził właśnie, jak to jest z tą odpornością na ogień. Czy one nie biją przypadkiem z ognia.
Ile nam tym zabierzesz? No strzel. 54. A, tu jest życie. 70. No jeszcze raz traf. 2 punkty, tak? I znowu 2 punkty. A jak nałożę to? Kurwa, jeszcze więcej walnęła. To nie jest odporność na ogień kompletnie. Nie jest tu istotna. Dobra, leży. No cóż, musimy sobie z nimi jakoś poradzić. Ich będzie więcej i więcej niestety na niższych poziomach. Gonienie za sukubami postacią melee jest... To jest piekło po prostu, no. Koszmar, o. <laughs> Tak można to porównać. 12 poziom, ale jest ich 16, tak? Więc już niedaleko do naszego pana ciemności grozy. Takie to proszę bardzo, na dwa strzały giną, czasami na jeden. Całun niechcący podniosłem. O Jezu, zaczynaj. O, ja pierdzielę. No, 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 no. Moi drodzy przyjaciele. Dwa najgorsze zestawy. Trutka i magia. Dobra, najpierw wbijamy trutki, bo one do nas podbiegają przynajmniej. Teraz sukuby. No ja pierdzielę, ile tego jest. Dobra, powolutku, powolutku. Jeden. Drugi. Damy radę na spokojnie, na spokojnie. Jest skórzana zbroja. Uleczymy się. Wracamy po złoto. Cyk. Co się podrapie. No i czas wrócić do miasta. Siódemka. Portal. I wchodzimy. Masakrancja, powiem wam. Nie wiem, czy nam to zabiera jakoś punkty wytrzymałości. Tak, zabiera. Zidentyfikujmy sobie zbroję w takim razie. Uleczmy się, kupmy więcej potionów. No i trzeba ich wykończyć.
Jak się czujesz?
Powolutku, po kolei. Okej, myślę, że wystarczy na razie. Powiedzmy.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Identyfikacja. Zostań na chwilę i posłuchaj. Zobaczmy najpierw to nie.
Obrona 10 plus 18 do siły. Fajne, ale no nie, nie, nie. Tutaj plus 21 do siły, no to już jest dobre, naprawdę. Ale my mamy 4,12, to jest 1,10, no nie, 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 to za słabe jeszcze. Chociaż no siła wzrasta mocno wtedy. 18, 26, 19, 28. To nawet jest lepsze wtedy, patrzcie. Ale celność spada mocno, dobra, to nie. A tutaj tak tylko, żeby sprawdzić odporność każda plus 23 i 18 do żywotności, fajne, to będzie drogie. No i to na sprzedaż, więc tarcza, sprawdźmy. Dobrze, plus 90 do obrony, 11 do magii, to tak średnio mi potrzebne, ale 90 do obrony, bardzo fajna tarcza. Czyli daje nam nie 12, a no za 20 tak mniej więcej. Tak? No, dokładnie. Mhm. Super, rewelacja.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Taka tarcza to jest już naprawdę coś dobrego. Wekiera Tytana plus 21 do siły 2000. Odwaga Arcane'a 10 tysięcy to jest ta zbroja unikatowa. Szkarłatny pierścień zostawiam. Habit sprzedajemy i zbroja giganta 18 do siły sprzedajemy. Fajne. Dobra, tu kolejne 30 koła nam wpadło. To można by to... To naprawiamy normalnie. To naprawiamy normalnie. Tarczę też. A miecza jeszcze nie naprawiam. Dobrze. To sobie wywalimy tutaj. Mamy jeszcze jeden portal miejski, tak więc bierzemy go ze sobą. 15 koła wywalam tutaj. Kolejne prawie 15 koła wywalam tutaj. 30, 60, 90. No, ponad stówkę mamy już. Ładnie. Ten pierścień, dobra, też niech sobie tutaj leży. Jak będę potrzebował, to go po prostu nałożę, jak sobie nie będziemy dawali gdzieś rady. Sprawdzę jeszcze przedmioty.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Jakieś rzadkie. Zbroja zaufania. 18, 27, 23. Ja muszę mieć coś mocnego, naprawdę. Kafar. 103 do obrony. Zbawienna tarcza księżyca. Obrona 7. Plus 103, no to słabe. I 7, plus 7 do każdego atrybutu. No to już dobre. Czyli to daje nam 14, tamto 20, ale to daje jeszcze 7 do atrybutu każdego. 20, a tamto 14. 7 do każdego atrybutu. Biorę. 12 tysięcy. Myślę, że warto. Fajna tarcza.
Co mogę dla ciebie zrobić?
A to będziemy mieli w razie czego tak.
No zobaczmy. To jest taka zwykła, tak? Czyli 84. Teraz będzie trochę mniej. 77. Ale zobaczcie, wzrasta nam punktów życia, siły, zręczności. Myślę, że warto za te 4, 5, 6, 7 punkcików obrony. Chociaż kto go tam wie.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Zobaczmy jeszcze raz, może tu się coś zmieniło. Zbroja, zbroja, zbroja. Zbroja słaba, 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 tu nic. Nie, po prostu zniknął ten przedmiot. A może jakiś hełm macie lepszy? Nie. Nope. Tutaj wymagania siła 80, patrzcie. Coś mocarnego, dobra. Mówię, tą tarczę zostawiam sobie tak na wszelki wypadek, jakby ta nagle zniknęła przypadkiem. <clears throat> Rozwaliła się czy coś. No i lecimy dalej. Lecimy dalej, moi drodzy. Trzeba klepać sukuby. Odporności za dużo nie mamy. Na magię tylko 10%, na błyskawicę 30%, na ogień 10%. Przydałaby się jakiś hełm, tarcza czy cokolwiek z odpornościami właśnie. Dobra, sukubki. Sukubki małe. Dobrze. Tu jakaś księga jest. Zaraz sobie ją sprawdzimy. Ale ich tam jest, skurczysynów, no. To jest postać mele na magu. Trzeba odporności jakieś zyskać, naprawdę. Ile was tu jest? Tu jest elita jakaś w ogóle, patrzcie. Oh shit. Ucieczka, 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 moi drodzy. Ucieczka, bo będzie pierwsza śmierć. Trzeba się pozbyć najpierw tych wszystkiego innego. Ale zabiłem elitę przynajmniej, tak mi się wydaje. Dobra, przejdziemy tędy najpierw, niech to wszystko za nami biegnie. Au. Nie masz mikstur za bardzo tutaj. Da się to shiftem przerzucać? Nie, nie da się. Oj, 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 oj. To wszystko za nami biegnie, dobra. Au, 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 au. Dobra, tu staniemy i bijemy to. Okej, lepiej, lepiej. Złoto. Złoto. Sukub. Fokus na sukuba. Tu jest piesek jakiś, dobra. Sukub, sukub, sukub. Niech on tam daleko nie odbiega, bo go nie dogonię. Jest, dobrze. Dobrze.
Czy my damy radę? Nie wiem, jak będzie tak spierdzielać, to nie damy rady. Tu hełm jakiś wypadł fajny, zwykły, biały, niestety. Dobra, zginęła. Jeszcze 4 chyba pociski widzę. Nie, więcej. 5 chyba. Dobra, do rogu, pięknie uciekasz. Dobrze. Chodźcie, maleńkie, chodźcie do taty. O kurwa, ten jak nas tu zszarżował. Dobra, najpierw ty. I teraz ciebie. Do rogu ją. Pyk, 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 pyk. Dobrze, pięknie. Jeszcze 3 mikstury nam zostały, chyba w plecaku jeszcze ze 2 mam. Nie, to będzie zwiewać tak strasznie. Masakryczna jesteś, babo, wiesz? Czy tak uciekasz od swego pana? Pyk, pyk, pyk. Dobrze, poszło. Okej, jeszcze mamy 4 miksturki. I trzeba będzie się wrócić. Sukubko! 3 razy trafiona i ucieka. Dobra, po tobie. Tu zwykły hełm to nie podnoszę. Jedna została. Biedna jedna. Leży, dobra. Tu nam coś wypadło z tej elity. Au, au, au. Kolczuga, o. Może coś lepszego, chociaż wątpię. Wydaje mi się, że kolczuga nie była jakaś mocna. Zabijmy te trujące dziady tutaj. Znowu coś wypadło. Pierścieniowa zbroja, pięknie, ale biała, niestety. Kolczuga daje tylko 18 punktów, a to 19. Słabizna. Płytowa zbroja nadal najlepsza. Zidentyfikuję sobie to, zobaczymy, może coś będzie fajnego, ale wątpię. Szczerze w to wątpię. Dobra, podejdźmy tutaj jeszcze, okrążmy to. Sukubów już mam nadzieję, że nie będzie więcej. Tu jest jakieś przejście, sprawdzę, żeby nie było. Nic tam nie ma na końcu. Ta część tam jeszcze została i przeczytać tą księgę, która tutaj stoi na piedestale. Wśród sukubów Czarny Król.
Oddajcie cześć i pokłon Diablo, panu grozy i niszczycielowi dusz. Kiedy przebudziłem mego mistrza, spróbował opętać śmiertelnika.
Diablo chciał posiąść ciało króla Leoryka. Jednak był jeszcze zbyt słaby. Potrzebował ofiary słabszej i naiwniejszej, by powrócić w pełni do tego świata. Uznał chłopca, Albrechta, za idealny cel. Podczas gdy król Leoryk tracił zmysły po nieudanej próbie opętania, ja porwałem jego syna Albrechta i zaprowadziłem go przed mojego mistrza. Teraz oczekuję rozkazu od Diablo i modlę się o to, by zostać nagrodzonym, kiedy zostanie panem tego świata.
Pojebany jakiś gościu. Przecież wy zaraz wszyscy zginiecie. Dobrze, tak jak się wypina tutaj, no nie mogę, wszystkie się... Dobra, idziemy dalej, moi drodzy. Zostało nam jeszcze chyba jedno pomieszczenie tutaj, takie większe. Nie chcę tych sukubów już widzieć na oczy. Tu hełm. Czy on jest biały czy niebieski? Chyba biały. Ta, piątka. <clears throat> Nie, musimy coś lepszego znaleźć, jakąś ósemkę na przykład, czy coś takiego. Bo to mnie nie usyta. Tu jeszcze coś jest, patrzcie. Zaraz tam pójdę, ale najpierw tu. To wejście na górę, a tutaj? Czyżby jakiś pokój sukubów? Czy jest tu jakiś sukub? Jest, patrzcie, jeden się ostał. He, he, he. Dobra. Zarżnięta w rogu. Oby nie zerżnięta. Mała skrzynia. Kolejna mała skrzynia i kolejna mała skrzynia. Dobrze. O cholera. No to będzie zabawa znowu. A ja już mam mało mikstur, moi drodzy. Dobra, najpierw ci, co szarżują bronią swoich pań. Claymore niebieski. A. Ciekawe. Dobra, jest dobrze. Jeszcze dwie mikstury mamy.
Chodź tu. Dobrze. Jakoś poszło ładnie. Upsi. Jeszcze raz tutaj wrzućmy sobie to. Okej. O cholera! Ale to nas walnęło. Nic, no dobra, tu mamy jeszcze pokoik. Jeden pokoik, drugi pokoik. Oho, tam się otworzyły drzwi. Sukub kolejny. Oho, więcej sukubów. To nie wróży nic dobrego. Okej, wszyscy nie żyją. Tu nic nie ma, tam mamy jeszcze jakiś zaułek. Ostatnia mikstura, trzeba będzie się wrócić. Tutaj mamy co? O, młody przyszedł. Z żoną. Trzeba to szybko kończyć. Oj, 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 to się szybko nie skończy. Cyk, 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 jeszcze trochę sukubów jest, dobra, to musimy odpalić portal w takim razie. Wrócić się nim. I tyle. Dobra, to zrobimy tu przerwę w takim razie i niedługo wracam do was. Dobra, dokończmy sobie teraz ten odcineczek. Tu mamy tą tarczę, tak, wróciliśmy po co? Żeby kupić potki. Okej.
Jak się czujesz?
Leczenie, kup teraz trochę mikstur. Przy tych sukubach to warto cały plecak tego mieć tak naprawdę. Tu mamy do identyfikacji jeszcze kilka przedmiotów, tak więc...
Zostań na chwilę i posłuchaj.
A nie mam pieniędzy. Tak to. A, bo nakupowałem tych potionów, okej. Może teraz?
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Dobra, wszyscy od nas kasę chcą tylko. Dobra, zobaczmy, co tu mamy. Tu plus 8 do każdego atrybutu. <clears throat> Ale nadal nie. Tutaj nie, na pewno. Do każdego atrybutu 11. Uuu. No to ładne. Ale nie, 4,12 plus jeszcze 1,10 do... Czyli 5,22 tak naprawdę może być. No to nie będzie lepszego miecza na razie. I tutaj kostur magii do sprzedaż. To sobie go wyrzucimy w tym miejscu. Ja wezmę jeszcze jeden zwój portalu miejskiego. Tu niech będzie. Kasę sobie tu wywalę. <clears throat> Sprzedajmy u Griswolda resztę rzeczy.
Co mogę dla ciebie zrobić?
Zbroja gwiazd, pierścieniowa zbroja i miecz gwiazd. Też fajny. No i 12 koła wpadło znowu. Tu zwój portalu miejskiego to sobie zostawiamy w tym miejscu. Naprawiać się nie muszę.
Okej. Jeszcze chciałem zobaczyć twoje przedmioty.
Co mogę dla ciebie zrobić?
27, 23, 20, kafar rozumu, łuk czarów, nic tu niestety więcej nie ma. No niestety, hełmu też żadnego fajnego? Nie, niestety, dobra. No to idziemy dokończyć porachunki z sukubami. <clears throat> Tymi rogaczami. Czy tam nam tutaj zostało ostatnie pomieszczenie tak naprawdę, albo dwa pomieszczenia może. I to tyle. Są i one. Dobra, jeden leży. Sukub. Chodź tu. A, jest biała tam. Dobra, chodź tu. Mam cię. Trzy sukuby tu zostały. Dobra. Jeszcze więcej. Uhu, uhu. Dobra, po kolei, pomalutku, pomalutku. Okej, leży kolejny. Teraz to. Już jest w rogu zamknięta, więc idealnie. I teraz jeszcze ci. A raczej te. Niech się rozproszą tu trochę. Dobra, jeszcze ty. I ostatnia. Żeby nas nie zabiła przypadkiem. Te odporności na magię by się przydały, wiecie? A jeszcze tu jest dziaduwa. Pyk. Dobra. <clears throat> Zmarła. Tu jeszcze lata jakiś plugawy pomiot. Szatana. Tam jest zejście na 13 poziom. Sobie użyję tej mikstury, tą sobie przypiszę tutaj od razu. Tu już nic nie ma oprócz tego zejścia. Co nas tu uderzyło z daleka? A, w kwas wszedłem. Okej, i czy coś jeszcze tu mamy do zwiedzenia? Tutaj nie, tutaj nie. Nie, to już wszystko na tym poziomie. Rozwalimy sobie te skrzynki tylko. Okej, tu jeszcze dwie zostały. No i chyba wszystko, moi drodzy. Dokończyliśmy ten poziom. Schodzimy zaraz na 13. Ale to już pewnie jutro sobie nagram. Teraz robię przerwę. W 2 dni 12 poziomów. Po 6 na dzień. Chyba okej. W takim razie jutro teoretycznie kończymy grę. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie. Tak więc dzięki za oglądanie, moi drodzy. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!